Siemano kolano. Dobra, gdzie lecimy?
Ogólnie, widzowie, jutro będzie jakby film z wyjmowania keycapów i wyjmujemy wszystkie keycapy z Apexa Pro Mini Wireless.
I za killa dwa keycapy dokładamy. Także będzie
I celem naszym jest
zrobienie wina.
No, zrobić wina to po pierwsze, a po drugie mieć wszystkie keycapy. Mamy na to 5 gier.
Już spas legę!
Uuu, Sigma, Sigma.
Ale Sigma.
Jak coś, to mój duo to Schabo. Obserwujcie go sobie na TikToku.
Słabo 474. Polecam się.
Ma fajne filmiki, polecamy oglądać.
Okej.
I mnie też małpa najlepsze duo. Małpa duo kropka
Najlepsze 8.
No.
Także polecamy nas oglądać. Też tam będziemy. To jest na TikToku.
Transmitować, gdy będziemy mieli 1000, a na najlepsze duo mamy już 400.
Dead.
Ale koledzy nas, jakby niektórzy nas zgłosili na lepszym koncie, gdzie mieliśmy 1000 obserwacji.
Pum, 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 pum.
No i już nie możemy transmitować.
Ty kolejny. Sztucer. Ty sobie weź teraz.
Nie, ty sobie weź. Spoko.
Nie, ale nie mam za co.
No spoko.
Ale weź. Weź, dziękuję. Chodź, typ.
Ogólnie będą jakieś konkursiki o fałdol, jakby o jakieś emotki.
Kurde, oni tu są, oni tu są. Nie wjeżdżaj lepiej. Dobra, a też wjeżdżaj.
Ej, nie, nie żyję. Jeden.
Nice, nice, nice.
24? Nie żyję.
White? Czy nie?
20, nie. Kev.
Dead! Uuu!
Uuu, shiton.
Dawaj, pingwinek. Czekaj. Pum, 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 pum.
Ej,
Kurde, uważaj. Sobie tańczymy w najlepsze, a tu nagle jakieś typy nas
ej, mam grappler.
Ja też.
Daję ci.
Ja mam, ja mam. Szybko ratujemy byle gdzie. Ale ja tak kocham Legę Spaza.
No ja zaraz. Nie. Widzowie, napiszcie w komentarzu, jaka jest wasza najlepsza broń.
Jaka jest wasza napiszcie w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona broń. Albo z której najlepiej wam się gra.
Ale typowo na reloadzie, a nie na ten, na battle.
No.
Na live'ach, na TikToku i na YouTubie może
Zagramy z widzami za 10 zł na TikTok, na YouTubie.
zagramy z ludźmi na 1v1. Ale to będzie po pierwsze w znajomych i będzie mógł zagrać 1v1 i 1v1 i dwa battle.
Albo Battle Royale.
Bo niku nie podajemy na live. Chodź, typ. Duo.
Podajemy, będzie cały czas podany nick, ale nie będziemy dodawać, gdy ktoś nie daje giftów.
Będziemy przyjmować tylko.
A żeby na...
Chodź, to jest trio.
Ej, to uciekaj, uciekaj.
Nie, kurde, minigana mieli. Uważaj, bo oni tam będą się klepać. Dobra, Sigma? Jest git.
I w tym TikToku, gdy będzie 1000 obserwacji, będzie do rozdania 1000 fałdolców. I
I tam top donator wygra pod koniec live'a.
no to donator. Ale żeby zagrać i mieć znajomych nas, no to trzeba dać minimum 3 róże. Jakby albo na wartość 3 monet.
Trzy róże albo. No.
No.
No czyli jakieś tam. No tak złotówkę.
3 monety.
Złotówkę.
No czyli 3 monety, nie?
No jakoś tak.
Ale
Ale super. No, daj.
gdy ktoś pisze na przykład jakieś głupie rzeczy, to od razu wam mówię, że my banujemy, nie?
Dostaję bana jakby na live'a.
Bo to nie ma sensu, gdy ktoś takie rzeczy pisze.
Pisze jakieś rzeczy. My jesteśmy family friendly, więc.
A jak chcesz tego?
Nie.
Ja nie lubię.
Dobra, to zaraz mi dasz.
Ja nie lubię tej pompy.
To zaraz mi dasz.
Zwykłej skrzynki trafiłem.
A co dropnąłeś? O, z Chargera! Ja myślałem, że sztucer.
Masz.
Daj, otwórz.
Na telewizorze mi się o wiele gorzej edytuje.
No, wejdź.
Uuu, pompa szybka.
Ja.
Legendarna.
Legendę? Kurde. Fajnie. Ja mogę ammo do SMG?
Tyle mam tylko.
O, tu jeszcze jest. Dobra. Masz potki. Jesteśmy najlepszym duo, okej. Sama nazwa wskazuje na YouTube. Czekam. Bo to jednak jest duo, nie solo. Kurde, oni mnie teraz zaczekają.
O nie. White mam.
Skąd dostajesz?
Nie wiem właśnie. Nie mogę budować. Nie wiem, dlaczego tam się nie da budować. Nie mogę.
Dead? Dead, dead, dead.
Pom, pom, pom. Chodź, ja mam potki.
I mi się nagle robią jakieś dziwne ustawienia.
Teraz wszystko ci tam pozmieniam. Zabierz?
Nie. Muszę myszkę podłączyć, nie?
Czemu?
Podłącz to szybko masz.
Czemu?
Poruszaj mi na chwilę.
Git?
No. Okej. Dobra, tak. Nie. Nie no. Dlaczego ludzi się to tak dzieje, nie? Nie mogę buildować, dlatego że gram niedawno na klawiaturze.
Co dzisiaj?
Głupie, nie?
No. To ja Charger w Lego wersji ma 5 chyba. Wiedziałem to, ale dopiero teraz nad tym się zastanowiłem.
No i będziemy takie pojedyncze gierki wrzucać na YouTube.
Bo to by było za długi odcinek, gdy nawet dwie byśmy, no może trzy. Dwie może jeszcze by się zmieściły, ale już tak wątpię, że ktoś do końca będzie to oglądał. Też ogólnie filmiki mało kto ogląda teraz. Bardziej te shorty jakieś. Bo filmiki były lepsze zawsze. White. Dead.
Co było?
O, minigun Lego.
Ja bym mógł ci pomóc, no ale tyle, co ja ci pomogę, to
Stachu już lepiej. No kurde, dostałeś 62 white, ja pierdzielę. Nie no, może dwa się zmieszczą, ale wątpię.
w tej grze teraz na pewno nie, ale no, może w następnym odcinku. Ale ja nie mogę buildować, nie?
Aha, ty masz coś pokwiczone trochę. Ty masz chyba tam podłączone coś.
Jeśli nie, to jest głupie. Mam pod F-daszek. Bo mi się włączyły jakby klawiaturę, jakbym grał pod klawiaturą.
75 white. Nie, nie wiem czy white, ale... Ale ten fotel jest średnio wygodny. Taki.
My teraz pewnie będziemy po tej grze kończyć, ale wrzucimy filmiki. Dlatego, że po pierwsze nam się nie builduje, jakby mi się coś nie builduje i musimy to naprawić.
A dostałem minigana w locie ogólnie.
40 white.
Spocony monkey, hello. Nie patrzcie na niego, bo to jakiś mały no-name. Jakiś gamer bez marki. No ja pierdzielę! Helno. Czemu tu nagle typy są? Halo, ja nie chciałem, ja nikogo nie zapraszałem na tą imprezkę. To miała być imprezka tylko z moim dulaskiem. Ajajaj.
O kurde.
Masz przegrzewe chyba. Nie, ale... U, L Sigma. Weź się ulecz.
Chodź do mnie, to ci dam.
Dzięki. Heal full. Weź sobie wykup te medy. Na lejta.
Ty pójdź pod rzut.
Dobra, właśnie chciałem.
Idę z tobą. Widzowie, że jakiekolwiek przekleństwa też banujemy, bo nie wiem, czy to wam sprawia przyjemność, nie?
Ty masz
Ale po co przeklinać? Masz.
Ty bierzesz medy, czy nie?
No, mogę wziąć.
Dobra, to masz. A ile masz?
Dobra.
To ja pójdę tam wykupić i ci kupię jednego.
Nie, ja idę po... Dobra, ja razem fragujemy, ale ja bez buildów, nie?
Spoko.
Ej, gościu nas rzucia.
Spas?
Nie wiem. O kurde, sposób, nie warto, nie warto.
Kurde, zlagowało mi się coś.
Ale ja mam takie bugi.
Weź trochę głośniki podgłośnij.
Bez sensu.
A to tylko tak? No, aha, nie ma już restartów.
Leć niego w kolejny.
Nie, jeszcze nie. Ja postaram się trochę placementu jeszcze. Dobra, żeby mec dała.
Jak chcecie, widzowie, to możemy komuś pomóc bić Unreala. A my dzisiaj już lecimy.
Może jeszcze później.